W odcinku przedstawię Wam triki z gry Play Project igi. Pierwszy trik. Możemy stąd wyskoczyć, ale również pójść dalej w stronę gór w misji dwunastej. Ale również i w misji pierwszej możemy dojść do tajemniczego tunelu i wyjść poza bazę. Mianowicie wejść tu. Yy, o co tu chodzi? A także również i tu. A także rozwalić to. Lub wspinać się dziwnym sposobem, sam nie wiem jakim. Ale i możemy wejść do helikoptera. Nie zapominajmy również, że możemy przekroczyć granicę. To na tyle w tym filmie, do zobaczenia.